Witam wszystkich bardzo serdecznie. E, idziemy właśnie na Sarnią Skałę przez Dolinę Białego i chciałam pokazać e, widoki, bo e, tutaj jest bardzo e, tak e, zielono i e, powietrze jest bardzo takie ostre, takie e, przyjemne. I idziemy sobie do góry. Mam nadzieję, że burza nas nie zastanie, bo na popołudnie coś zapowiadają. Ale czeka nas dwie godziny drogi. Jak będziemy wracać, powinniśmy się wyrobić do południa. Także e, będziemy sobie zwiedzać, a jak zajdę na samą górę, to też e, spróbuję coś nagrać. Dziękuję za oglądanie.